Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam jedną chyba naprawdę z najważniejszych rzeczy w Idle Heroes. Właśnie dostaliśmy update, który wprowadził nowość o nazwie Idle Master. To ta urządzenie, nie wiem, jak to powiedzieć, ta funkcja pozwoli nam naprawdę dużo szybciej zrobić dzienne misje, które zajmowały niepotrzebnie dużo czasu. Po prostu rutyna w tej grze będzie dużo szybsza, będziemy mogli się skupić na coraz to właśnie nowszych, innych aktywnościach, bo przykładowo nowy guild Star Expedition też potrzebuje dużo czasu na klikanie, tu nie ma za dużo automatyki, wszystko trzeba samemu chodzić, dlatego fajnie, że w takich nudnych rzeczach jak właśnie na przykład dwa dzienne Whizzing Coiny, czy kupienie czegoś i tak dalej, dostaliśmy rzecz, którą pozwoli nam to wszystko zautomatyzować. Chodzi o to, że dzienne misje możemy zrobić praktycznie jednym kliknięciem. W lewym dolnym rogu mamy Sierrę, którą klikamy i tu w ogóle jest też Nevi Growth Plan, jeżeli tego nie zrobiliście, to tutaj powinno być, to jest mnóstwo nagród, ale nie, nas interesuje Idle Master. Powinni naprawdę zrobić tą ikonkę obok gdzieś, żeby to było widoczne, bo nowi gracze nie będą wszystkiego klikać wokół w tej grze i szukać jakiejś fajnej rzeczy, a to jest naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy w grze. Dobra, co to jest? Idle Master mamy podzielone, zobaczcie, dzienne misje, DAIL quest. Wszystkie możliwe dzienne możliwości mamy do zaznaczenia. Czy chcemy od razu, jak wejdziemy, wchodzimy i tu po kliknięciu albo Quick Perform, to nam się zrobi to, co tutaj jest zaznaczone, albo Perform All, to nam się wszystko wykona. Zobaczcie. Check-in dzienny. Po prostu jednym kliknięciem klikniemy tu check-in, będzie zrobione. Wysłać serduszka do friendów chcemy. Whizzing Fountain dwa razy wysłać chcemy, żeby była misja. Basic chcemy, Heroic Miracle chcemy. Nie free, bo free jest co 20, 48 godzin, tylko jest po prostu codziennie jeden. Complete Battles at Arena. To jest takie dobre i niedobre. Misję nam zrobi, ale potem i tak trzeba będzie wejść tutaj i zawalczyć kilka razy dodatkowych po to, żeby te misje odebrać, bo one są oddzielnie. Tam po prostu zużyje nam 3 tikety czy coś takiego, żeby zrobić tą misję. Dalej mamy Hand of Midas, czyli ten gold. Ja oczywiście biorę tylko darmowy. Niżej, czyli tak zaznaczamy. Collect Auto Battle Reward i tak, czemu nie? Tavern Questy. Tu możemy zaznaczyć, czy chcemy wszystkie. Ja zaznaczyłem Team Questy jako wszystkie, indywidualne na razie 6 i 7. Zobaczę, jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem, ponieważ tak, ja staram się, jeżeli widzę tutaj indywidualny quest typu, no tak jak tego, to na przykład odpalam. Shardy odpalam, złoto czasem odpalam, shard tu też jest. No złoto, no czasem tak, czasem nie. No teraz gemy. Generalnie jeżeli dostałby, no w większości, no nie wiem, to na przykład sobie reloaduję. O, jest coś lepszego. Ale żeby nie utrudniać, można sobie po prostu to wszystko z automatu Zaakceptować i kliknąć All. Wtedy będziemy mieli łatwe nagrody, nie stracimy gemów na rollowanie i będzie dobrze. Dalej mamy kupowanie. Tutaj polecam sobie zaznaczyć tak jak ja, czyli wszystko, co jest za golda, czyli shardy do postaci, arena tickety i tyle. I po prostu, a i ja jeszcze sobie zaznaczam, bo mam dużo goldów, basic summon scrolle. Co jakiś czas, czasem kupuję Core of Transcendence, ale to sobie kupię samodzielnie, no bo 1500 gemów codziennie to ja nie będę miał do wydawania. I to jest wszystko, tak? Z tych dziennych misji. Mamy Celestial Island, po prostu zabranie surowców, tak, Adventure, walka, jeżeli znajdziemy potwora, walka, możemy ustawić jaki drużyna, to tam z automatu powinno być, no jak ustawiliście wcześniej to jest, jak nie, to tutaj poprawcie. Tutaj jak znajdziemy innego playera, z jakim walczyć, no ja mam Power System, czyli pierwszy ten slot ustawiony, czyli to zostawiam. I tutaj Rescue, czyli 50 gemów na troszeczkę większy progres, to polecam zrobić. Aspen Dungeon to jest po prostu nam chyba wszystko do przodu, próbuję jak najdalej. Do kupowania zaraz dojdziemy. Sealand, wybieramy, który mamy najdalej. Ja kliknąłem tutaj Light, mam 22 i wybieram 5, ponieważ tyle jest darmowych. Mógłbym i 8, ale wtedy się dopłaca 300 gemów. Nie mam aż tyle tysięcy gemów. I zobaczcie, to wszystko robimy tylko Perform All. Zobaczcie, wysłane mamy serduszka, złapany autoloot, złapany z mine'ów, czyli w Celestial Island i jakieś tam z walki pewnie Reward Obtain. Także wystarczyło tylko kliknąć Perform All i to jest zrobione. No ja dzisiaj zrobiłem daily, więc tego nie widać. Po prawo, zobaczcie, świeci się taki ludek store na dole. Po prawo na dole. I tu mamy w zależności, czy jest Brave Trial, czy co jest dostępne, mamy sklepiki. To także to też trzeba odwiedzać. I zobaczcie, mamy na przykład sklepik to jest z Aspen Dungeonu sklepik. I tu już mam wszystko wylistowane, po prostu klikam sobie w prawo, przeglądam. Ja tutaj kupuję przeważnie za złoto tylko, a te rzeczy zostawiam, także nic tu już do kupowania nie mam. Także tak wygląda jeden z najważniejszych update'ów, który wszedł do gry, czyli bardzo szybkie skipowanie. To nam pozwoli zrobić szybkie daily questy. I pamiętaj, no po prostu chciałem pokazać, że to jest lewy dolny róg, Idle Master i wszystko raczej tu jest jasne. Jeżeli jakieś pytania, to piszcie. Ja też jeszcze tego nie używałem na tym koncie, także zobaczę. Najważniejsza sprawa, no tu trzeba, no PvP trzeba będzie ręcznie grać, Gate of the Void trzeba ręcznie grać, gildię trzeba ręcznie grać, także ręcznej gry jest nadal dużo. No i tego się tak łatwo nie uniknie. Tyle na dziś, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.